Inventmed to firma, która powstała dzięki współpracy wybitnych lekarzy i inżynierów. W świecie medycyny możemy wyróżnić trzy okresy rozwoju. Pierwszy to farmakologia. Kolejnym dużym przełomem była diagnostyka. W dwudziestym pierwszym wieku będziemy na coraz większą skalę wykorzystywać terapie fizykalne, które mogą być tańsze, bezpieczniejsze i skuteczniejsze niż dzisiaj znane nam metody. Zaprojektowaliśmy i wdrożyliśmy urządzenie wykorzystujące polską technologię laserobaria, które dzięki wykorzystaniu synergii zachodzącej pomiędzy pięcioma czynnikami terapeutycznymi, światłem U V, ozonem, tlenem, światłem czerwonym i polem magnetycznym, pozwala na przyspieszenie procesu regeneracji tkanek. Odpowiedni dobór dawek i ich sekwencji pozwala nam osiągnąć lepsze rezultaty niż każdy z tych środków z osobna i większe niż suma wszystkich. Prowadzimy ciągłe badania nad doskonaleniem technologii dzięki naszym pracownikom, którzy stanowią fundament firmy.
Czy jest Pan zadowolony z zabiegów laserobarii?
Oczywiście są widoczne efekty zabiegu.
Witamy w świecie innowacji, gdzie tradycja łączy się z nowoczesnością, a nauka z wizją ekologicznego i zrównoważonego budownictwa.
Jesteśmy producentem innowacyjnych konstrukcji drewnianych do budowy ścian oraz stropów budynków. Hybrydowa belka stropowa składa się z dwóch pasów górnych, pasa dolnego wykonanych z drewna K V H oraz środników konstrukcyjnych. Innowacyjny ażurowy kształt belki i technologia połączenia tworzą hybrydowy materiał o zwiększonej wytrzymałości i sztywności przestrzennej. Nasze rozwiązania pozwalają w drewnianych konstrukcjach szkieletowych na bardziej elastyczne projektowanie, budowanie pomieszczeń o rozpiętościach aż do ośmiu metrów, szybszy, łatwiejszy i bardziej bezpieczny montaż, optymalizację kosztów budowy.
Nazywam się Marcin Głodniok, jestem kierownikiem Pracowni Technologii Środowiskowych Głównego Instytutu Górnictwa Państwowego Instytutu Badawczego. Mam przyjemność zaprezentować Państwu technologię przekształcania odpadów niebezpiecznych w lekkie kruszywa syntetyczne, za którą Główny Instytut Górnictwa Państwowy Instytut Badawczy otrzymał nagrodę w konkursie Innowator Śląska. Uzyskane kruszywo syntetyczne ma praktyczne zastosowanie w gospodarce odpadami, w szczególności odpadami niebezpiecznymi, na przykład wybranymi odpadami z grupy o kodach dziewiętnaście i dziesięć. Neutralizacja środowiskowa odpadów, a następnie nadanie im odpowiednich cech pozwala na przetwarzanie odpadów stałych w produkty o charakterze kruszywowym. Kluczem innowacji jest wysoka wydajność i funkcjonalność oraz zastosowanie autorskiego preparatu chemicznego powodującego związanie chemiczne wszystkich potencjalnie mogących się uwolnić do środowiska metali ciężkich. Wysoka funkcjonalność kruszywa, jaką zapewnia jego wytrzymałość, porowatość i podatność na zagęszczanie bez negatywnych skutków dla środowiska, sprawia, iż staje się ono atrakcyjnym produktem rynkowym jako kruszywo syntetyczne, podsypka oraz wypełniacz.